Przygotowujemy się do drugiej odsłony wystawy, na której prezentujemy suknie ślubne koninianek. Dzisiaj mamy przyjemność gościć w naszym muzeum panią Annę Kozaczewską. Pani Anna przywiozła nam swoją sukienkę ślubną. Jest to suknia ze ślubu cywilnego. I zacznijmy może opowiadać tą historię od początku, czyli w którym roku pani ślubowała?
Ja ślubowałam w 1967 roku. Wtedy byłam na drugim roku studiów w Krakowie i w czerwcu właśnie tego roku przyjechałam do Turku na ślub cywilny.
To jest właśnie sukienka do ślubu cywilnego i proszę powiedzieć, co sprawiło, że zdecydowała się pani na taki krój? Czy wtedy była taka moda?
Jeszcze wtedy nie było takiej mody, ale no byłam studentką, mieszkałam w Krakowie. Chciałam, żeby to było inaczej niż tradycyjnie i dlatego zdecydowałam się na taką małą garsonkę z pięknej, błękitnej koronki. Koronka została zakupiona w komisie, bo to był jedyny sklep, w którym można było dostać w owym czasie ładne rzeczy, eleganckie z zagranicy. Moje rówieśniczki szły w długich sukienkach, w białych sukienkach. Wtedy bardzo modne, wzorowałyśmy się na pani prezydentowej Kennedy, która nosiła malutkie żakiety szanelowskie z małymi okrągłymi kołnierzykami, z dużą liczbą guziczków. I właśnie ja taki fason sobie wybrałam. Sukienkę szyła mi krawcowa w Złoczewie. To jest moje rodzinne, moje i mojego chłopaka rodzinne miasteczko.
Mhm. Czyli w zasadzie taki krój światowy. Czy trudno było taką sukienkę uszyć w tym czasie w Polsce? Jakie ona wrażenie robiła na gościach?
Mnie ona się podobała. Miałam maleńkie buciki, kaczuszki, miałam jeden goździk i w ten sposób byłam ubrana do ślubu cywilnego. Czy się podobała? No tak, w tym środowisku, w którym się funkcjonowałam wtedy, to podobała się. Ja chciałam powiedzieć, że <laughs> tą garsonkę w tej chwili ja mogę tylko przyłożyć sobie, natomiast kiedy mam rocznicę ślubu, to ubiera ją moja synowa Renata albo moja wnuczka i wtedy mamy mnóstwo zabawy i mnóstwo wspomnień.